Portalu myPiS kropka p l jest pani poseł Marzena Machałek. Będziemy dzisiaj rozmawiać o uzdrowiskach. Pani poseł podejmowała ten temat w podkomisjach w sprawie nowej ustawy, która będzie głosowana na tym posiedzeniu Sejmu. Czego dotyczą pani poprawki?
Czego dotyczą poprawki? Ja może powiem ogólnie, czego dotyczy ustawa. Ustawa uzdrowiskowa, tak zwana ustawa w skrócie uzdrowiskowa, ona dotyczy miejscowości uzdrowiskowych, a także lecznictwa uzdrowiskowego, reguluje, poprawia poprzednią uchwałę, która była procedowana po, na, pod koniec kadencji poprzedniego Sejmu. Jest, jest wiele zmian, które uwzględniają słuszne postulaty samorządowców, a także lekarzy uzdrowiskowych różnych środowisk związanych z uzdrowiskami. Istotą tych zmian jest przede wszystkim to, aby mieszkańcy gmin uzdrowiskowych mogli normalnie się rozwijać, żeby te gminy mogły inwestować, mogły prowadzić różnego typu działania, a z drugiej strony te działania nie mogą zakłócać tego, co jest najważniejsze w uzdrowiskach, a więc dobrego klimatu, a więc warunków środowiskowych. I rzeczywiście bardzo się cieszyłam jako osoba pracująca w podkomisji, że doszliśmy do pewnego konsensusu, uwzględniając te dwa aspekty. Okazuje się, że jednak poprawki poselskie Platformy Obywatelskiej zmierzają między innymi ku temu, aby prowadzić tak zwaną krótką ścieżkę prywatyzacji uzdrowisk. Wynika ona z wykreślenia z tej ustawy artykułu sześćdziesiątego czwartego, stanowią, to tak może mądrze, mądrze brzmi, delegację dla ministra Skarbu Państwa, aby w uzgodnieniu z ministrem zdrowia ustalał w drodze rozpo-, rozporządzenia listę uzdrowisk, które nie będą podlegać prywatyzacji. Jeśli ten zapis jutro poprawką y, Platformy Obywatelskiej poselską zostanie wykreślony, okaże się, że nie ma tego rozporządzenia, a więc nie ma y, y, zabezpieczonych uzdrowisk, które zostaną własnością Polaków. Co się okazuje, że no w każdą stronę i każdymi możliwymi sposobami Platforma Obywatelska chce doprowadzić do prywatyzacji służby zdrowia, bowiem uzdrowiska to też jest pewnego rodzaju ochrona zdrowia, gdzie przyjeżdżają często mieszkańcy Polacy, którzy nie są w najlepszej kondycji finansowej i zdrowotnej i chcą podreperować swoje zdrowie.
A jakie zagrożenie płynie z tej prywatyzacji? Czy może być tak, że niektóre uzdrowiska upadną, bo po prostu będą nieopłacalne?
To znaczy w tej chwili próbuję się tłumaczyć, że dlatego y, prywatyzuje się uzdrowiska, po to, że, dlatego, że one są nieopłacalne. Ja uważam, że i tak jak obserwuję na przykładzie uzdrowiska Cieplice, że ono stało się opłacalne i w momencie, w którym stało się opłacalne, ono jest prywatyzowane. Mało tego, prywatyzowane jest wraz ze źródłami ciepła, a więc to, co jest istotą i wartością, też jest sprzedawane.
Dziękujemy bardzo. O uzdrowiskach dla portalu myPiS kropka p l pani poseł Marzena Machałek.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.